Zrób ciszę, o tak. Tak. O, a jak ty to zrobiłaś? O, dziękuję.
Cisza.
Uff. I tak się baw. No nie tędy się wkłada. Gdzie się wkłada? Pokaż. No tam nie. Tam.
Cześć, witam się z Wami w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu z nami. Ja powiem Wam, że jakaś taka inna dzisiaj jestem. Jest już co prawda późna, znaczy no późna, ja wiem, która to około południa, może tak w pół do pierwszej, a ja jestem tak nieprzytomna, jakbym, ja nie wiem, całą noc nie spała. Nie wiem, oczu nie mogę cały czas otworzyć. Makijaż lekki zrobiłam, włosy rozpuściłam, ubrałam się i mówię sama do siebie, nie wytrzymam dłużej w domu. Co prawda mamy wyjście na ogród i starałam się dzisiaj tam trochę posiedzieć na dworzu, żeby, nie wiem, trochę tam, wiecie, powietrza, słońca poczuć, ale czuję, że już nie mogę dłużej wytrzymać w domu, że muszę wyjść na dwór. Czuję się jak w klatce zamknięta, nie mogę oddychać. <laughs> Nie, no to wszystko jest w porządku, tylko już po prostu to siedzenie w domu mnie przerasta. Muszę wyjść na dwór i stwierdziłam, że ubiorę się i ubrałam się. Zaraz Wam pokażę, co mam założone. Nic takiego. I muszę wyjść z Maksiem chociaż na moment tutaj przed dom, bo nie wysiedzę dłużej w domu, no. Dopadł mnie kryzys. Może w tym lusterku Wam pokażę. Włosy rozpuściłam, założyłam tą bluzę mojego miśka. Bardzo ją lubię, powiem Wam, naprawdę. Na dole mam tylko leginsy i buty sportowe na takiej koturni. Także myślę, że jak na taki chwilowy <laughs> spacer z Maksiem wygląda ok. Ale jest fajnie, no mówię Wam. A teraz tak sobie myślę, może jakąś alergię mam? Nigdy nie miałam alergii, ale Wojtek ma alergię na pyłki. Chyba że ma na mnie alergię. <laughs> Wojtek ma alergię na pyłki i słyszałam, że w pewnym wieku, nawet jak się jest, to i tak można się alergii nabawić. Także no nie wiem. No na razie jest fajnie, Jezu, na dwór wyszłam. Coś niesamowitego. Jakie kwiatki ładne. Wszystko mnie cieszy na dworzu. <laughs> A czy wy też macie takie wrażenie, że świat zwolnił? Kiedyś, przynajmniej ja taka zaganiana byłam, wszędzie się spieszyłam, z niczym nie mogłam się wyrobić, a teraz jakoś da się obyć bez tych wszystkich rzeczy. Niesamowite. Co, Maksiu? Fajnie na dworzu, nie? Monika z nami jest. Jesteśmy koło sklepu, Monika wejdzie na zakupy, a ja z Maksem zostanę na dworzu. Ale ludzi jest sporo na dworzu, powiem wam. Naprawdę dużo. No ale u nas jest zezwolone właśnie na spacer wyjść. A tu widzę, bardziej ludzie dzisiaj zakupy robią. <laughs> Maksiu się przygląda. Czemu ja się przyglądam? To kwiatki, mama na kwiatki patrzy.
Daj.
Daj. Oj, dla mamy, dziękuję. Mam czerwony nos, <laughs> włosy rozwiane wiatrem, ale jestem mega szczęśliwa i mogę teraz działać dalej w domu. Dobra, jesteśmy już w domu. To może Wam tak na szybkiego dosłownie pokażę, co kupiłyśmy z Moniką. Kupiliśmy, bo Max był z nami. Coli dzisiaj nakupowałam normalnie. Takie 3 butelki coli truskawkowej. Tutaj mam jeszcze zgrzewkę takiej coli dietetycznej. To sobie pomyślałam, że może Wojtek będzie miał ochotę takie małe buteleczki do pracy sobie brać. Dwie butelki mleka pełnego. Dwie puszeczki kawy. Bardzo je lubię, a były w promocji po funta 49 tylko. To jest taki styl baristy, to się nazywa, że to jest mielona, ale rozpuszcza się. W szklance banany. Pasta do zębów Colgate, pasta do zębów Aquafresh. Tu mamy Cadbury, jakieś takie ciasteczka. Milion kalorii. <laughs> Podwójna czekolada jeszcze jest zaznaczone. Tutaj kupiłam 2 opakowania serów. Maciek bardzo je lubi, takie do burgerów. On je uwielbia, naprawdę. Tu Monika jakieś takie chipsy wybrała i z Maksiem już próbują. Takie malutkie paczuszki to są. Dwie paczki frytek. French fries to są takie cienkie i jak je robię w mojej frytownicy, to one takie chrupiące, fajne wychodzą. Maksiu zaczyna marudzić, zmęczony. Sery dla Maksia, paczka mokrych chusteczek, dwie paczki ciasteczek Oreo i tutaj mleko czekoladowe, mleko, a może bardziej napój ryżowy, to jest niesłodzony. I tutaj coś takiego, mleko bezmleczne, <laughs> napój sojowy, bezmleczny i bez glutenu. No ale ten kubek na tym kartonie mnie przyciągnął i takiej ochoty nabrałam wypić kawę z tym.
I trzeba mocno wymieszać, zanim się wleje do kawy. Można na zimno albo na ciepło. Także zaraz będę kawę chyba sobie robić. Super był ten spacer, naprawdę. Potrzeba mi było bardzo takiego czegoś. No, tym bardziej, że nam przedłużyli siedzenie w domu o kolejne 3 tygodnie. No, w Polsce wiem, że już możecie wychodzić, z tym, że musicie maseczki nosić, a my tutaj musimy dalej siedzieć. Damy radę.
W nosa!
Luzak, luzak. <laughs> Noga na nogę.
Zmęczony.
Śpiący już.
O, i w nosa.
Zabieram się właśnie za przegląd moich wszystkich przepisów, książek. Tutaj mam dwie książki, moje ulubione, magiczny zeszyt z moimi ulubionymi przepisami. Mam jakąś książkę też z przepisami i nie jestem pewna, czy ją zostawię. Muszę przejrzeć, zobaczyć, co w niej jest. Tu książeczka od EasyO. Nie wiem, czy znacie, to jest taki termos do robienia samemu jogurtów. Od czasu do czasu robię, kiedyś Wam może pokażę. Tu mam kartki z kalendarza z przepisami, a tu całe pudełko jakiejś zbieraniny. Zobaczcie, jakieś wycinki z gazet, <laughs> książeczki. Muszę przez to wszystko przejść i zobaczyć, czy ja to w ogóle jeszcze chcę, bo to tak leży i mnie denerwuje, szczerze powiem. I nie pamiętam, kiedy ostatnio tu zaglądałam, także chcę się jak największej ilości pozbyć. Kilka przepisów mam tutaj już odłożonych, na przykład czekoladowe brownie, klasyczna Victoria Sponge, to jest takie angielskie typowo ciasto, lasagna, zupy jakieś. One są po angielsku, te przepisy, ale myślę, że sobie wspólnie wypróbujemy co niektóre. No, już się cieszę na gotowanie, ale to nie dzisiaj, to w kolejnych vlogach. Znalazłam nawet taką małą gazetkę, zobaczcie, z 2013 roku, szok. I tylko tyle wszystkiego mi zostało. Tutaj są książki i zeszyt. I tutaj troszkę więcej niż pół pudełka przepisów. Super. Ale z siebie blondynkę zrobiłam. <laughs> Zaparzyłam sobie kawę i chciałam tego mleka sojowego dolać. I zobaczcie, otwieram, a tam kolor brązowy. <laughs> No i się doczytałam, że to jest gotowe latte już zrobione. Także biorę szklankę i aż sobie z ciekawości naleję trochę. No dobra. Tak to wygląda. Kolor taki dosyć jasny ma. Zaraz spróbujemy. O, jest takie słodkie. To jest tak słodkie, tu jest chyba milion łyżeczek cukru. To ja Maćkowi oddam, on lubi takie słodkie. <laughs> Wojtek właśnie obejrzał mój film, gdzie pokazywałam wam rzeczy z wieszaka i powiedział, jak to tylko jedną rzecz odrzuciłaś?
Już się zabieram do pracy.
<laughs> Powiedział, że on mi zrobi przegląd tych rzeczy i pokaże, co mam odrzucić. <laughs>
Ja ci tu zrobię porządek zaraz.
Ale musiałbyś powiedzieć dlaczego, bo ja nie rozumiem, dlaczego ty...
No już nie włożyłaś nigdy.
No bo przecież ją niedawno kupiłam.
Dobrze, to ty sobie zrobisz swój, a ja ci pomówię, co ja uważam. To się jeszcze zastanowię.
<laughs>
No nie wiem. Co? Nie. To nie.
O Boże. Zaraz wieszak pusty zostanie.
No to se czasami możesz a to nie.
No.
To też nie. Na ten. Do kościoła mu. To też beżowe nie lubię. A to też nieładne.
O Jezu, weź w ogóle. Wszystko kiepskie na tym wieszaku. To jest wieszak z moimi ulubionymi.
Nie, nie, to ładne. To bym proponował, żebyś kiedyś założyła, kochanie. To fajne jest. To średnie. To ładne.
Co ładne? Co było ładne?
No to bardzo ładne.
A no, no, no.
To nie wiem, no lubisz takie to miejsce. To ładne, to ładne. Może być, to nie. Może być, to ładne. Co to jest?
Bluzka.
No jakaś taka, nie wiem. To może być.
Będziemy tak codziennie moje rzeczy oglądać? Ja lubię.
To nie, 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 tego nie.
No ty chyba żartujesz sobie.
No ja tylko mówię ci swoje zdanie. To ładne, ładne.
Co ładne?
No te rzeczy, co po kolei teraz patrzyłem. To ładne. To też ładnie wyglądałaś w tym.
Muszę tu podglądać.
To takie nic. A to w ogóle mi się nie podoba. To już zabieraj. I od razu się luźniej zrobiło.
To nie...
To może być jeszcze to w miarę. To mi się średnio podoba, ale niech będzie. Takich to ja nie lubię. Jak ty nosisz. To może być, to też nie. I to też nie. I widzisz, jak masz ładnie. I elegancko, wszystko się zmieści.
I się opróżniło.
Nie, Maksiu, to. Odrzucamy. Powiedz. To, odrzucamy, jest luźno. No, widzisz? No to chodź. Chodź. Chodź, opa! Zrobiłeś coś? Nie? A co śmierdzi? Co brzydko pachnie? Jak brzydko pachnie? Ale co, a jak brzydko pachnie? Pokaż. A pokaż jak.
No nie śmierdzi, no to co ma pokazywać?
No fuj, no pachnie brzydko. Fuj, fuj. Trzeba cię przebrać.
Tara, i tak się prezentuje mój nowy regał na buty. Jestem niesamowicie zadowolona z niego. W tą stronę obróciłam go. Tutaj będę jeszcze stawiała buty, które tak sobie na co dzień noszę. Tu przesyłki do oddania. No, bardzo mi się podoba. Na razie mam takie jeszcze przejściowe buty, a później wymienię sobie na letnie. A, i znalazłam w szafie moje klapeczki. Takie z futrzaną górą. Myślałam, że nie mam żadnych klapek, ale bardzo się ucieszyłam. Kiedyś w Primarku kupiłam. Bardzo wygodne są. W ogóle to Wam może pokażę, jakie mam tutaj buty. Tu są na takim, wiecie, klockowatym obcasie, takie w miarę sportowe. Bardzo je lubię. Tutaj mam buty Guessa.
Tak rzadziej je nosiłam, oszczędzałam i ja nie wiem, dlaczego ja oszczędzałam buty. Wyłożyłam, bo muszę je nosić. <laughs> Nie ma oszczędzania. Te pewnie kalosze, jak to Wojtek mówił, znacie z H&M-u. To chyba w Polsce kiedyś... Nie, tutaj w Deichmannie kiedyś kupiłam. Bardzo je lubię. Tu jakieś botki na obcasie. To już rzadziej nosiłam, ale tak zatęskniłam za nimi troszkę. A tu takie stare, zwykłe, wiecie, botki. Rączkę, pokaż rączkę.
To nie tą.
No tą dobrze pokazuje. Pierwsze auka upadł i ma tam taką kropeczkę zdartą.
No to raz upadł.
I siostra uratowała i aż dwa plastry nakleiła i teraz już nie boli, nie? Maksiu? O, jeszcze picie. No, pij, tylko tą ręką teraz on nic nie może łapać.
Co to? A ten?
<laughs> Dzisiaj same porządki. Wszystkie kurtki pochowałam, bo już coraz mniej w kurtkach chodzimy, coraz częściej bluzy tylko zakładamy, więc wszystkie kurtki pochowałam, więc wieszaki są puste. Wózek ustawiłam tutaj, tak oparłam o te półki, bo normalnie on tutaj zawsze rozłożony stał koło kaloryfera i koło lustra. Myślę, że teraz jest więcej miejsca. Wojtek co prawda będzie miał gorsze dojście do butów, bo tutaj jego buty są schowane. Tutaj są Maćka, tu są Moniki. No ale jest teraz tak pusto, że aż chyba echo słychać. Tutaj postawiłam rowerek, no i tutaj moje cuda. Trochę tutaj mam jeszcze za dużo, ale na razie tak zostawię. No pięknie. <laughs> Jaka jestem dumna z siebie. Tak ciepło się zrobiło, tak słońce nagrzało tutaj nam na backyardzie, że otworzyliśmy na szerokość drzwi. Bluzę zdjęłam, jestem w koszulce, idę chyba tak naprawdę makijaż teraz zmyć, albo resztki makijażu. I pójdę chyba sobie na zewnątrz posiedzieć. Buzię wystawię do słońca. Może troszkę mnie złapie. Może się opalę. No i taki plan na dzisiaj jest, że nie będę gotowała obiadu, tylko chyba dzisiaj będzie dzień pizzy. Zamówimy pizzę, no. I co, Lili? Fajnie na dworzu, nie? I jednak makijażu nie zmyłam. Maksiu mnie wyciągnął na dwór, bawiłam się z nim. Ale razi. Teraz chyba, wiecie co, złożę zamówienie w H&M, ale nie dla mnie, tylko dla Maxa, bo on ma buty już tak zniszczone, że aż wstyd. Co, Maksiu? No buty się zniszczyły, on teraz buty pokazuje. No i muszę mu nowe buty kupić, jak myślę, że mu już jakieś takie cieńsze, wiecie, letnie kupię i od razu sandałki jakieś. No a jakiś tam mi przyszedł kupon, że mam jakąś zniżkę, chyba 3 funty, także akurat skorzystam. Ależ razi te słońce. No i mam mały problem, bo przejrzałam wszystkie, po prostu wszystkie buty dla dzieci w H&M-ie, na stronie, jakie tylko mają w ofercie. I na Maxia stopę, bo on ma teraz rozmiar 5 i ja mu chciałam już kupić rozmiar 6. Znalazłam jedne buty i to mokasyny tylko. Także takie średnie dochodzenia za 9 funtów, no i chyba nie będę ich zamawiać. A Maksiu ma tak zdarte buty, także chyba poczekam po prostu jeszcze. Tylko mi go szkoda, bo one takie są bardzo zabudowane, a tutaj naprawdę my mamy na ogrodzie już ciepło i chciałam, żeby w sandałkach chodził. Ale najwyżej jakieś takie stare skarpety będę mu zakładać i niech w skarpetkach biega.
Czekam już na pizzę. Kola przygotowana, szklanki przygotowane, zaraz będziemy jeść. Ja muszę się Wam do czegoś przyznać. Zobaczcie w ogóle, jak mi już moje drzewko urosło. Czy Wy wiecie, że ja cały czas mówiłam Wam, że to jest cytrynka i tak myślałam? A tutaj <laughs> zaczęłam dokładnie googlować, bo coś mi te owoce zaczęły się robić pomarańczowe. Zobaczcie, w ogóle ile tych owoców tutaj jest. Po prostu tyle na każdej gałęzi i aż nowe rosną. O, tam na przykład. O. Ale pełno jest. Po prostu jest to tak łatwa w uprawianiu roślina. No w każdym bądź razie nazywa się to kalamondin, a nie cytryna i jest to mieszanka, jak to było? Kwaśnej mandarynki z kumkwatem japońskim. Tak, przypomniałam sobie. Jest to jadalne, z tym, że jest kwaśne i dodaje się to do herbat, do napoi. No pyszne będzie. Już się nie mogę doczekać, aż tutaj któraś się zrobi naprawdę pomarańczowa, że już będziemy mogli próbować. Ale jestem zachwycona moją roślinką. I tak szybko rośnie. Lili, co tam za oknem słychać? Co tam za oknem słychać? Co? <laughs> Tu, Lili, popatrz na nas. Popatrz na nas. Lili. Lili. <laughs> I jest już nasza pizza. Od razu Wam powiem, że zapłaciliśmy za to 10,50. Jest to oferta. Znaczy taki, jak to się mówi? Taki zestaw był <laughs> za 10,50. Pepperoni, meksykana i chleb czosnkowy do tego. Tak to wygląda. Uuu, tu jest pepperoni. Ale pachnie. Tak, tam pepperoni była. Nie, tutaj z papryczką pepperoni chyba. No nieważne. To będzie chyba garlic bread. Nie, nie wiem co jest co. Nie, tu jest garlic bread. Jaki fajny, jaki ładny. Także zabieramy się za jedzenie. Daj, Maksiu krzyczy, to daj twój talerzyk, mama ci nałoży. Jemu może tego nałożę kawałek. O. O. Jedną ręką to tak ciężko. Ale dam radę. No już mamusia daje. Proszę. To jest Maksia. No Maksiu, jaka dobra ta pizza. Smakuje ci? Ciepła? To dmuchaj. Powiedz pizza. <laughs> No tego chlebka czosnkowego. Próbujemy, Maksiu. Uwielbiam czosnek. No dobra, teraz pójdę na ostro, ale ja chyba sobie tą papryczkę zdejmę. Ona jest ostra? Jadłaś, Monia?
Nie, to są ostre.
No to ja ją już sobie od razu zdejmę. <laughs> Oj. Aż się boję. O, czerwona cebula. O Jezu, pikantne! Gdzieś tam chyba pod spodem była schowana jeszcze papryczka. <laughs> Nie wiem, za którą chwycić.
Pizza.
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 Od góry. <laughs> Jaki słodki.
Dziękuję.
I kolejna. Proszę, Mati. <laughs> Ła! Monia, nie poradzę sobie. No, no, no. No dobra, z kawałkiem <laughs> następnej. Ale ten ser jest tak przypieczony w tych pizzach fajnie.
No dobre.
Dobra, nie? A potem będę ten film oglądać i będzie mi się chciało pizzy, jak będę <laughs> patrzyła, jak jem. A Wam narobiłam smaka. <laughs> Uff. Pojedliśmy. Oczywiście w trakcie jedzenia pomyślałam sobie, że w ogóle jak Wam pokazywałam tę pizzę, to Wam całkiem źle nazwy powiedziałam. <laughs> Ta, co była z tymi papryczkami pepperoni, to była meksykańska, a pepperoni to była taka, co ser było widać i tam były papryczki. Salami pepperoni było ukryte pod spodem. No jednak ja myślę, że pepperoni chyba była najlepsza. A w ogóle najlepsza to była, Maciek ostatnio kupił chlebek czosnkowy z serem pepperoni. No po prostu smakowało coś w połowie jak chlebek czosnkowy, jak pizza i następnym razem ja sobie zamawiam to. No. A następny raz będzie pewnie w przyszły weekend. Także taki, może będziemy sobie przez jakiś czas weekendy pizzowe robić. <laughs> No i co chciałeś ode mnie, kochanie?
Tylko pokazać ci, że taki mały jak szukałaś samochód.
<laughs> Ja takiego małego samochodu szukam.
Fajny jest.
Zobaczcie, na co mnie Wojtek namawia.
No ładny, taki mały, dla kobiecy, perłowy, ładny, biały, zobacz.
Chyba Wojtek, a Jezu, jak mi ręka lata, albo to tobie lata.
Piękny.
Wojtek mnie namawia na taki samochód.
Peugeotik, zawsze lubiłaś Peugeotiki.
Mówiłam do Wojtka, albo chcę duży rodzinny, albo chcę mały samochód.
No to znalazłem ci mały.
Oglądałam Fiata 500. Nie, to jest niski, a nie mały, ja już ci mówiłam.
Mały, tam naprawdę jest mało miejsca. Nawet z tyłu ledwo usiądziesz.
No, ale na zewnątrz nie jest mały.
Jest.
Nie, nie.
Ty tam się nie znasz, zobacz jaki ładny.
No piękny.
No widzisz? I popularny.
Kup sobie. <laughs> Kup sobie.
No nie, ja już mam.
Ja też mam.
Tak piękny.
A ja jeszcze nie podjęłam decyzji, jaki chcę.
O, zobacz, jakie ma siedzenia fajne.
Dobra, już koniec. <laughs> Powiem tylko, mamy pierwszą w nocy. <laughs>
Ale nie jest w zwolnionym tempie wcale.
A my siedzimy i nie idziemy spać. Wojtek właśnie po raz pierwszy zainstalował sobie TikToka. <laughs> Oglądał jakieś tam śmieszne filmiki na Facebooku i mu przypomniałam TikToku. No i ściągnął aplikację i teraz pewnie do drugiej posiedzimy. <laughs> Godzinę 10 minut później idziemy spać. <laughs> Kochanie, no chodź.
Już.
Pa, pa! Do zobaczenia!